Hurra! Nareszcie mamy magię świąt! Czy wiecie, że żółty miś już nie żyje? O, ale za to mamy nowego przyjaciela. Niespodzianka, nie podglądajcie. Jest! To jest żabka. Ma na imię Charlie. Będziecie już żabką być. A wiecie, jedziemy do Mikołaja dzisiaj. Do galerii handlowej. Będzie też rodzina Uschnacht. To jest takie niemieckie. O! Cieszycie się? Tak. No to wskakujecie. Mamy też strzykawkę do syropu. Pokażę zaraz. To właśnie ta strzykawka. Zaraz przygotuję wam syrop do wszystkich. Nalałam dwa przecinek pięć mililitrów. Wypij Steve syropek. O, widzisz? Teraz dokładnie strzykawkę umyć i wysuszyć. Ja to na internecie widziałam. No to co? Jedziemy do galerii handlowej. Ale najlepiej zwierzaki zostają na chwilę w aucie. To tylko szybko, tam i z powrotem. No to chodźmy. O, widać rodzinę Uschnacht. Guten Tag, Rysio. Cześć, Lubiś. A co chcesz dostać? Niech pomyślę. O, może białą czekoladę chcę dostać. Albo nie, Lubisia chcę dostać. Tak jak ja. Ja białą czekoladę dostanę. A ty co chcesz, Rysio? Trzy zabawki w jednym, takim zestawie, tak jak wszyscy. Okej. Ale musisz poczekać na swoją kolej. Ja się o nim cieszę. Śmiało, kochani. Okej, idę. Ho, ho, dzień dobry, Steve. Dawno się nie widzieliśmy. Co chcesz dostać? Trzy, pre, e, trzy zabawki w jednym. Czyli taki prezent dla wszystkich. Ho, ho, dobrze. A napisałeś imię? Tak, Steve się nazywał. No to fajnie. Ho, ho, wesołych świąt, do widzenia. O, a czy wiecie, że mają świąteczną karuzelę? Taką dużą. Chcecie zobaczyć? Tak, no to chodźcie. Może tu się zmieścić cała rodzina. Ho, ho, ho! Zapraszamy do nowej świątecznej karuzeli. Może tutaj być cała rodzina. Chcę! Dobrze, to pojedziesz z Ryziem. Okej. A już od jutra i w sobotę będziemy nagrywać dwadzieścia cztery godziny na Boże Narodzenie. Tak jak poprzednio na Halloween, tylko inaczej było. No to czekajcie na komentarze. O, laska! Chcę na laskę! Może tu zmieścić jedna albo dwie osoby. Chcemy obie, okej. A ja chcę na renifera. Na renifera też może dwie osoby się zmieścić.
Chcę też na renifera. Dobrze. A takie sanki mogą też dwie osoby zmieścić. A ja nie chcę. Dobrze, jak nie chcesz, to nie musisz. To ja sobie popatrzę. Czy mogę na lisa? Haha, nie mamy tutaj lisa na karuzeli. Szkoda. Niech pomyślę. A może chcesz na gwiazdę? Tak, na gwiazdę. Dobrze, to usiądź. A ja na karpia. Tu mogą zmieścić aż trzy osoby. Ja też nie chcę jechać. Dobrze się, to możesz sobie popatrzeć. No to co? Gotowi na jeżdżenie? Tak, to więc włączam karuzelę. Super się jedzie po tej karuzeli. Tak, bardzo fajnie. To piosenka Jingle Bells od Disneya.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright.
Fajnie się jeździło. I jak jeździło? Fajnie? Bardzo. Ja jeździłam z marchewką. Dobra, to już wychodzimy. Chodźcie już. To obida syjen. Pa! Teraz przyjdą następne osoby. No jeszcze owieczka, jeszcze ty. Dziękujemy bardzo. To wesołych świąt życzymy. Ho, ho, ho.